Ludzie, a więc jak widzicie po tytule, ym, robię nową serię. Właśnie dzisiaj jest pierwszy odcinek. Ym, w niej będę polecać muzykę oraz film. A więc zaczynajmy piosenką, jaką chciałabym wam polecić, to ym, jest piosenka z zespołu Nirvana, Smells Like Teen Spirit. To jest rock, no można powiedzieć, że metal. Ja go bardzo lubię i mam go zgranego na tabletach. A więc ym, kolejna piosenka to Taco Hemingway, znaczy z zespołu Taco Hemingway, y, a tytuł to Następna stacja. Bardziej rap albo hip-hop, ale mimo że podoba mi się i rock, i rap, to jakoś to łączę. No dobra, to chyba tyle na pierwszy odcinek y, piosenek wystarczy, a więc teraz film. Możecie sobie obejrzeć y, Kosmokos Igrzyska Śmierci, ale książka była o niebo lepsza. Filmem jest y, Madagaskar trzy. Jego premiera była już trochę czasu temu, ale niewiele osób ją obejrzało, a i film jest naprawdę świetny. Na tyle, pa pa!